Dzień dobry, nazywam się Krzysztof. Dzisiaj opowiem Wam o nowym innowacyjnym produkcie dla wzroku, Oculosin. Produkt ten pomógł mi pozbyć się okularów po miesiącu stosowania. Nosiłem okulary przez długi czas, dopóki znajoma lekarka nie poleciła mi spróbować Oculosin. Myślałem, że nic z tego nie będzie, ale postanowiłem spróbować, i szczerze mówiąc wyniki przekroczyły moje oczekiwania. Nie jest tajemnicą, że wyniki mogą się różnić od osoby do osoby. Ale powiem jednoznacznie, Oculosin jest wart polecenia dla każdego, kto nosi okulary i chce skorygować swój wzrok bez operacji. Oculosin wzmacnia nerwy i mięśnie oka, a to najważniejszy krok pozwalający na ostre i wyraźne widzenie. Dziś Oculosin to naprawdę lek numer jeden na oczy w Polsce, i nie tylko. Niewiele osób o nim wie, ale nie na długo. Biorąc pod uwagę, że Oculosin naprawdę pomaga, wkrótce stanie się mega popularny z zawyżoną ceną i mnóstwem pośredników. Kupuj tylko na oficjalnej stronie producenta, link do oficjalnego sklepu zostawię w komentarzach do tego filmu. No i teraz Oculosin od producenta jest pięćdziesiąt cztery procent taniej, polecam się pośpieszyć i kupić w promocyjnej cenie.